Szanowni Państwo, drodzy rodacy, z okazji Dnia Polaków i Polonii za granicą życzę Państwu pielęgnowania postaw, tych wspaniałych, tych prawdziwych, zwykłych, polskich. Te postawy przekazał mi mój tata, Michał Krasowski w Pance, kiedyś dawno, ale ważne one są dla mnie do dzisiaj. Z tych postaw przekazanych przez mojego tatę na Bukowinie jestem dumna. Jestem dumna i nie wstydzę się powiedzieć, że jestem Polką, że pochodzę z Panki, z wsi bukowińskiej, w której duch polski był dla mnie wzorem do naśladowania. Życzę więc Państwu, abyście się mogli szczycić swoją polskością, rozumianą na różne sposoby. Ja moją polskością się szczycę. Tym samym zapraszamy Państwa na wykłady o Polakach, o polskości, o ich życiu i tożsamości w różnych zakątkach świata. Wykłady poprowadzimy razem z profesorem Lechem Suchomłynowem, prezesem Polskiego Kulturalno-Oświatowego Towarzystwa Odrodzenie w Berdiańsku. Będziemy więc mówić o nauczaniu języka polskiego i tożsamości Polaków na Ukrainie Południowo-Wschodniej, o Polakach na Bukowinie Karpackiej oraz w dalekiej Turcji. Wreszcie powiemy również o człowieku pogranicza, Annie German. Wykłady te odbywają się pod patronatem Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rzeczypospolitej Polskiej oraz Konsulatu Generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Charkowie, a współorganizatorem naukowych spotkań internetowych, oprócz Polskiego Kulturalno-Oświatowego Towarzystwa Odrodzenie w Berdiańsku, jest Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego i Instytut Slawistyki Polskiej Akademii Nauk. Nie wstydzę się więc mojej polskości, jestem z niej dumna. Jestem dumna, że jestem z Panki, z Bukowiny. Bądźmy dumni z polskości!